Następny przystanek Morwowa.
On jedzie do miasta? A, ja myślałam, że pan prosto jedzie. Ale się nagadał.
To nie jest sto czterdzieści sześć.
A który wreszcie jeździ prosto w tamtą stronę?
siedemset osiem.
A to jest?
siedemset trzydzieści dwa.
A co to jest?
Albo sto trzydzieści sześć, albo sto czterdzieści sześć.
Proszę?
Jest siedemset osiem, sto trzydzieści sześć, sto czterdzieści sześć. Tylko jadą prosto.
Morwowa. Następny przystanek Krynicka.
Pan jedzie przez Kamienną później.
Następny przystanek Krynicka. Krynicka. Następny przystanek Bardzka.
Nie.
Następny przystanek Bardzka. Bardzka. Następny przystanek Kamienna.
O, no i się zapić od razu. To jest to. Wczoraj miałem jakiś, kurczę, spotkanie, co miałem? Noga by mi się powinęła na pytaniu i w dół mi się. To wczoraj nie poszedłem, przypadkiem, potem zapomniałem znowu.
Następny przystanek Kamienna.
E, tak, Tomek się załamał po tym Montanem. Mmm. Pojechał do Warszawy, specjalnie pojechali, czekali na korytarzu. Zmienili, zmienili Aguerona wyciągnął chuj w dupę. Nigdy nie byłem na koncercie, nie wiem.
No to trzeba któreś z któregoś rano wskoczyć. No nie, bo to trzeba na takiej już, wiesz, torpedzie tam wjechać. I to już po prostu... To byłoby naprawdę potężnie. No to piąteczek będzie. Nie, nie czeszę, nie czereszę, nie czereszo. No to będę, wiesz, będę... Siedział sobie może coś czytał. A ty co? A ty co? No, idzie już, tak? Świetnie, która jest godzina? piętnasta jest?
Kamienna.
Jest, nie, to coś
Następny przystanek Prudnicka.
Powiem ci, pięknie. Nie, nie, niemieckiego się uczy. O tak, tak. Będzie. Będzie, będzie, będzie. Nie, Niemiec. Nie będzie Niemiec spluł na twarz. No, no na pewno się tam jakaś ciepła posadzka znajdzie. Niewykluczone.
Tak, szkoda.
Zakładasz taką opcję.
A co to jest? Jakiś ciężar?
O, to świetnie, to ja już mogę nie wracać tam, to już po prostu...
A tam
Wstyd. Skarb. Dzień dobry.
to bardzo bym kupiła wanny kiedyś.
Dzień dobry. Pyk.
A to dawno temu, ale to nie są dobre wanny.
Dzień dobry. A tutaj wyrabiam w przecenie.
Bo tam jest zimno, wiesz, a one mają takie ciepłe.
Pyk.
Ja lubię takie coś, co
No. Ewa, możesz mnie zastąpić, bo muszę w przecenie.
ciepłe.
Następny przystanek Prudnicka.
Tam?
A, tam musisz po prostu, nie wiem, jak te bąki to od razu drogi.
Wjeżdżają tam to tam
To od razu wy, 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 wybij sobie z głowy tą Biedronkę.
Nie? No.
No, i
No, a to kupowałam.
się każe.
Na pewno.
No. <laughs> W twojej nie ma nikogo tam, w tamtych stoją.
No, ale to takie miłe, delikatne. A, to, a jeszcze mi takie inne, to z takim futrem. Krótki rękaw, a takie, to no to taka, taka dziwne.
Mama mówi, mama jest, mama spoko, spoko z tobą.
To takie, to tam w Anglii to, to jak jest dwadzieścia cztery, to oni uważają, że to upał.
Mhm. Świetnie.
A i dlatego tam im zimno, nie?
Jest wakacje, kurczę, jezioro, tak, ba wyjazd do babci.
Bo tam inny klimat. A, a ja to tamte zakładam tylko na zimę.
No takie wakacje są, nie?
Krótki rękaw. A to na takie jesienne, zimne dni, wiesz.
Tydzień, tydzień, tydzień u babci, później jezioro, jakieś łażenie po drzewach.
No dzięki.
Pierwsza miłość, pierwsza miłość, ogniska, kiełbaski.
Codziennie gadamy. No. Pytać się. A fajnie, że to było morze.
No. Ale pomijam wakacje to już.
A wiadomo, jak to teraz A ona już chyba taka.
Ale jutro chyba coś sobie.
A,
Bo tak ci powiem na tym Openerze, to tak kurczę...
Ale Madzia
Słaby budynek do tego
mieszkanie jest.
No, tego żywca, tego żywca jednego wziąłem, to tak jest.
A już nic nie masz, nie wiadomo, przyjechała, pojechała.
sześć kół w tym najęcie żywca, no mi dało.
Nie wiem.
No kurwa, jak tam były kolejki, chłopie.
Wiesz, że ja nikogo od nich nie widzę.
Z całego Openera bym w kolejce przed.
A co człowiek tak przyjedzie na podpowiedź?
O.
No, siad i pił.
Wiesz, przejdzie.
A reszta za chwilę.
No.
Ja chciałam zdjęcia
Teraz
Kurwa, sobie jeżdżę.
zrobić.
Prudnicka.
No,
Jezu,
Następny przystanek Gajowa.
Ale i tak nasza Magda.
na zobaczyć tam jest taka, w tym
Tak. Pocałować ją, pozdrowić.
Dzięki wzajemnie.
Powiedzieć, że przyjeżdżała.
Dobry humor, dobry humor ma.
Jak będzie, to mi daj jakiś znak, to się pokażę.
Spoko. Zaraz się kurwa na wizji jebie. No.
Dobry.
Ja, do, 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 do,
Tak,
Następny przystanek Gajowa.
O, Maciek.
tak.
Może, może Maciek, Maciek mu założyć.
Ale czasami jest, bo jeszcze nie jakaś korespondencja, jak przyjdzie, to go odbieram tak na myśli.
No.
Często, nie?
Albo uszczypnął.
Tak, tak.
Daj spokój.
Po swojemu wszystko, no.
A co? Aha, o, no.
Tylko trzeba jeździć teraz, nie?
Świetnie, świetnie.
No, sto trzydzieści kilometrów.
Ale następny następny co będzie w kolejce?
Nie, nie, za Opolem.
Spirit?
No tam Marzena mieszka, nie?
To nie wiem, to się tylko żeby mocniej, mocniej kopało.
Nie, nie, osobno mieszka, oni wszyscy osobno, bo ta Mania osobno mieszka, wie pani, tam jakoś tak y, łatwiej, jak to się mówi, o mieszkanie i o, o Marek, wszyscy osobno mieszkają, ale cała rodzina tam się przeprowadziła, tylko ja zostałam.
Będzie wacik. Wacikiem sobie podwyżł. Aha, aha. Co wy kurwa?
Nie, ja jestem jednak, ja lubię Wrocław jednak.
Babci macie? A nie, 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 nie.
Yy, znaczy my mamy ten D B S, prawda, ale, ale tutaj dzieci chodzą do szkoły też do dziecię i tam też chodzi tam do szkoły dla dzieci tych słabowidzących, to takie szkoły są tylko cztery w Polsce.
Jakie chore są stadniny, chłopie, co ty? No ale kurwa, to nawet to nie koło galerii, ani nie w rynku. Jakbym miał jechać godzinę, to godzinę tramwajem, potem po drodze i przez do Wrocławia.
Nie będę do internatu oddawać, prawda? Zresztą oni tu mają przyjaciół, no ja ze względu na dzieci też przede wszystkim.
Zjebane są te koniec lasu, no. Na urlop, urlop na siodle, w siodle.
A można pojechać na parę dni, ale po paru dniach już człowiek do dużego miasta sobie wróci.
W siodle bym spędził czasy. O, osiodłałbym jakiegoś dzikiego rumaka. Jak, jak Robert Redford.
Gajowa.
Tak, jak Gajowa.
Następny przystanek Dyrekcyjna.
Gajowa. O, to jacyś dżentelmeni siedzą. Już myślę, jakby to
Tak.
Sąsiedzi
W piątek, to jest godzina pierwsza będzie.
Grupa jakby już
Biura to już może już nie wiem.
Gdzie robię,
Czekaj, na Facebooku była taka tablica zjeżdżała w dół.
Chociaż bardzo bym chciała mieć sama, to bym chciała mieszkać na wsi.
Oni to tam y, mają co robić, bo to prawnuki
Następny przystanek Dyrekcyjna.
A.
po wnuki No.
Tak.
Fajne te prawnuki mają, takie dwójkę mają, trzy latka mają.
Co, ten? Pośpiech?
Trzecie w drodze. Także tam duża rodzina, to oni lubią takie klimaty.
Jest. A ja tam gdzie skąd pochodzę, to jest tak piękna wieś. Niedaleko jest to taka pełna zieleń.
O. Co, na, na, na to? No!
No, pozdrowić
Właśnie na nią przyje, na przyjechać.
A. O, czytałem, czytałem dzisiaj artykuł o tych Światowych Dniach Młodzieży.
To pozdrowienia dla wszystkich. Dziękuję pani.
Wczoraj, informację wczoraj, wczoraj, bo nie wiem, nie wiem, czy kupiłeś gazetę, najważniejszą gazetę w Polsce osiemdziesiątym dziewiątym. dwudziestego tysiąclecie. Oj, to dzieciaki to już po prostu, ja nie wiem, oni pływają.
Dyrekcyjna.
Pływają!
Następny przystanek Dworzec Autobusowy.
Ale o Światowych Dniach Młodzieży to jakiegoś coś kuriozum. No. Nie, ale opisują wszystko tam, służby, szpitale, w jaki są przygotowani ludzie, o po prostu. Śmiechowo, powiem ci, śmiechowo. Mówią, że prohibicja będzie przez tydzień w Krakowie. <laughs> Że, że, że internetu nie będzie, kurwa. A będzie. No nie, to ponoć decyzja należy do pani... Kogo? Kto jest sekretarzem komisji do spraw młodzieży? Kto? Kępa. Pani Kępa zadecyduje, czy... Mówi, że w dwa tysiące szóstym gdzieś tam nie można było, jak był chyba Benedykt czy co. Wszystko rozdają już tam, figurki, wszystko rozdają. Mocne to jest. Piszą, że tam z, z brzegu, to jest najniebezpieczniejsze miejsce brzegu chyba.
Następny przystanek Dworzec Autobusowy.
Mówią, że ewakuacja też żeby trwała tam w tym, gdzie będzie atak jakiś? osiem godzin. osiem. No, no. Co? Zamknięte. Zamknięte jak? Jak na który? Tur się pisze pewnie zły po prostu. Albo tura. Albo druga tura wyborów na przykład. A. <laughs> Na przykład w Austrii. Tu ja pierdolę, tura wyborów, kurwa, sam dworzec. Mm.
Co wczoraj słuchałem, słuchałem, słuchałem właśnie tej płytki właśnie z tego filmu. No, no, no. No, no, no. Mocna rzecz. Mogę co? Ups, nie mogę. Nie, no mogę ci spakować i dać linka, abyś tam miał ten. Żebyś sobie. No. Ale dobra. No to wystarczy dwa razy kliknąć, o ile ci się myszka nie spierdoli w trakcie klikania, no to powinno być wszystko w porządku. No, a jeszcze był jeden artykuł. Był artykuł o, nie wiem czy kojarzysz tego małego Igorka, co kiedyś tam, <laughs> nie małego Igorka, tylko, <laughs> tylko tego Igora, co kiedyś tam bramka na niego spadła i zabito go. Zabił się. Pamiętasz ten taki, no, solidarni. No, spadła na niego bramka, tam zginął, co nie? I umarł. No i tam go, tam go, no cichutko, cichutko. I umarł i no, matka go raniła. I piszą w tym, że, że, piszą w tym, w tym, piszą w tym artykule, że pięć lat wcześniej ta sama bramka spadła na jego starszego brata.
Dworzec Autobusowy. Następny przystanek. Dworzec Główny P K P.
I, i, ma, i ma problem z mówieniem do tej pory, nie może ust otwierać do końca.
Main Railway Station.
Czaisz to? Oni po prostu są już, no nie wiem, no strach otwierać tą gazetę. Wiesz, wtedy matka była, za pierwszym razem była tam u wójta i kazała, żeby tą bramkę jakoś zabezpieczyć, czy chuj wie co z nią zrobić. No wójt powiedział, że no nie było jej, nie wiem, nie pamiętam, czy przyszła, czy była, czy nie. A pięć lat później młodszy, młodszy synek w ogóle spadł na niego i zabił. Albo dziadka, bo dziadek ponoć aż lubi sobie pokopać od czasu do czasu. Ca całą dynastię do piątego pokolenia. Jak woli. Tak, no. Dobra, mniejsza. Nie, ale tutaj o, chłopaki przyhorrorują już. Nasi, nasi.
Jest dworzec autobusowy teraz?
Wojownicy I D W. Był.
Proszę?
Był.
By.
No. No. No bo o szóstej skończyli. O, no ale to mało, o szóstej skończyli. Ta historia ma dalszy ciąg. Skończyli ruszamy chłopaki drużyną, o szóstej skończyli.
Następny przystanek. Dworzec Główny P K P.
Rano wstali, dziadek skoczył parę piwek z rana, parę piwek.
Main Railway Station. Koniec trasy.
Potem pojechali do kina na Wawel, na jakiś horror, to już było pięćdziesiąt osób, nie? Tak. I tego trzeba pojechali. I weszli do tego kina, on taką popę robił w tym kinie. W ogóle nie pozwalał nikomu oglądać. Krzyczał, coś się darł. Wow, masakra. No. <laughs> Wawel taką scenę, taką popę, nie, no, tak. Nie Wawel? No nie?
Dworzec Główny P K P. Main Railway Station. Koniec trasy.